Katarzyna Dowbor stworzy nowy program. Elżbieta Romanowska będzie miała konkurencję. Wszystko wskazuje na to, że już niebawem znowu zobaczymy Katarzynę Dowbor remontującą domy telewidzów. Ale niech nikt nie pomyśli, że znana dziennikarka i prezenterka wraca do Polsatu, do programu, z którego została zwolniona. Tak się nie stało. Katarzyna Dowbor tworzy podobny program, będzie on emitowany na antenie Canal Plus Domo. Zwolnienie Katarzyny Dowbor z Polsatu, a doszło do niego w maju ubiegłego roku, odbiło się głośnym echem. W końcu przez 10 lat prowadziła Nasz Nowy Dom. Nie brakowało komentarzy, biorących w obronę wieloletnią prowadzącą. Dostało się Edwardowi Miszczakowi za to, że podjął taką decyzję, rykoszetem oberwała też Elżbieta Romanowska, która zajęła jej miejsce. Romanowska, znana i lubiana aktorka, musiała zdobyć sympatię widzów i zmierzyć się z porównaniami do poprzedniej prowadzącej. Dowborowa od nowa, i jeszcze jeden program. Tymczasem upłynęło trochę czasu i Katarzyna Dowbor dostała posadę w Pytaniu na śniadanie. Pojawiła się także na antenie Canal Plus Domo w programie Dowborowa od nowa. Tam w każdym odcinku pokazuje, jak remontuje własny dom. Teraz, jak podaje portal Press, postawiła też przed sobą nowe wyzwanie. Prezenterka ma w nim remontować już nie swoje cztery ściany, a domy uczestników programu. Jednocześnie jesienią widzowie Canal Plus Domo zobaczą drugi sezon jej pierwszego programu. Trudno nie zauważyć, że nowy program prowadzony przez Katarzynę Dowbor będzie porównywany z tym emitowanym w Polsacie. Zyskają na tym niewątpliwie telewidzowie, którzy będą mogli obejrzeć dwa razy więcej poruszających historii z happy endem. A także ci, którzy mogą zabiegać o to, by ich lokum, dom czy mieszkaniem zajęła się ekipa fachowców. Nikt też nie wątpi, że Katarzyna Dowbor, która pracę w telewizji zaczęła w roku 1983, a więc 41 lat temu, wie, jak się robi ciekawy program.